To, co Wargaming zrobił z tym pojazdem, kiedy dał mu buffa, jest po prostu szalone. Siemaneczko widzowie, ja jestem Czwartex, a dziś pokażę wam wspaniałą bitewkę na T57 Heavy, czołgu chyba bardzo dobrze znanym kiedyś, dość kiepskim, teraz bardzo dobrym, ponieważ posiada bardzo mocno śmiercionośny magazynek, tylko że niestety jego największym problemem jest posiadanie małej ilości pocisków. Tak, wiem, wiem, niedawno był już film z tym pojazdem, ale po prostu znalazłem jeszcze lepszą powtóreczkę, więc bardzo fajnie. Ogólnie powtóreczka jest od gracza M. Simpson 54 z klanu Gift. I gracz ogólnie ma 3075 WN8, więc kolorek no taki powiedzmy, że taki lekko taki niebieski, czy tak pomiędzy niebieskim a fioletowym kolorkiem, więc mega fajny, mega dobry gracz, więc na pewno pokaże nam świetną bitewkę. Ogólnie myślę, że dobrze sobie poradzi, a zanim jeszcze zaczniemy, zostawcie subika i łapeczkę i lecimy z tym odcineczkiem. Zanim jeszcze, proszę zostawcie jeszcze, napiszcie w komentarzu, jaki czołg teraz chcecie, ponieważ w ogóle dziękuję wam za wsparcie i mamy już 544 suby w tej chwili, kiedy to nagrywam, więc bardzo dziękuję. Ostatni film był, kiedy miałem jakieś 200 ileś, ledwo 200 miałem, więc bardzo dziękuję za wsparcie. Więc lecimy z odcineczkiem. Tak, lecimy. Więc jak pewnie wiecie, zanim jeszcze, gracz gra na wentylacji, gra na ulepszonym takim, powiedzmy, jakimś układzie i stabilizatorze. Widać, że wybrał drugą, bo tutaj trzeba też trochę jeździć, więc po prostu wziął drugi zestaw. I dlatego też wziął pewnie stabilizator. No, praktycznie ten pojazd musi stabilizator, jak widzimy. Gracz ma trzy biegłości na tym pojeździe. Tu na lufie widać, o tutaj, widać trzy gwiazdki, czyli w amerykańskich pojazdach po prostu trzy biegłości.
Gracz jedzie w bardzo popularne miejsce, czyli oczywiście przepychacz, który jest po prawej stronie. No bo tam no praktycznie każdy czołg ciężki powinien jechać, no bo jak wiecie, tam są zawsze największe bitwy, tam jadą wszystkie pojazdy i zobaczymy, co zrobi nasz bohater. No, od razu wam mówię, to nie jest zwykła bitwa, to jest naprawdę bitwa potężnego gracza, który ma potężne możliwości. Świetny gracz, naprawdę bardzo dobry. No wiadomo, jedzie takie typowe miejsce, po prostu będzie pewnie za skałką stał czy coś. Widać, że jadą nam pomagać też niszczyciele. Obiekt 268 oraz Badger. No i ogólnie jak na razie przegrywamy. Przegrywamy 1-0, ale jesteśmy na plus HP. No teraz już na minus, pewnie lodówka strzeliła. Uwaga, pierwszy strzał. Niestety nie przebijamy obiekta 705A. Kolejny strzał też nie przebija. Kolejny też nie przebija. Nic nie przebiliśmy, okropny magazynek. Wszystko odbił obiekt 705A, ale od razu mówię, że to nie jest, to jest bardzo ciężko przebić obiekta 705A, ponieważ gracz Hubi 1477 dobrze kontuje nawet tą dolną płytę. Nie wiem, co robi ten Foch, ale jest łakomym kąskiem dla naszego bohatera. I chyba za chwilę go skończy. Ale Esto wyjeżdża, żeby... Raczej nie, żeby ocenić, po prostu wyjeżdża. No i niestety bohater już nie przebija esety. I ogólnie właśnie widzimy, że bardzo i to bardzo tutaj już przegrywamy tą, znaczy wygrywamy tą flankę, ale ogólnie całą bitwę na razie mamy no przegraną 4-0, potężnie niski wynik. Teraz gładko przebijamy wszystkie strzały wchodzą od obiektu 705A. Widać, że RNG chciało teraz jakby oddać nam tam te strzały, które wszystkie odbił. Mamy pierwszego fraga w ogóle w bitwie dla naszej drużyny. Boimy się wyjeździć lodówkę. SC już skończona i nawet my ją kończymy. Więc dobrze, już drugi frag. Na razie wynik 5-3, nadal nie ciekawie. Lodówka skończona. Teraz skupiamy się na Manticorze, która jest na górce. Ogólnie to jedziemy teraz No i troszeczkę nas przyblokował ten pancer, ta VK 7201K. Teraz chcemy szybko podjechać pod Manticorę, ale niestety ona się chowa, więc jedziemy chyba tak, polujemy na STV. Pierwszy strzał dostaje z przebiciem, drugi to chyba weszło. My też dostajemy strzał w gąskę. Manticora nas strzela i teraz szybko musimy się wycofać, bo możemy tutaj dostać pociski od STV lub od Manticory. Manticora nas cały czas podświetla. I Foch na oparach stoi obok STV. No, na razie lepiej nie wyjeżdżać, skoro ładujemy to czołg, kiedy ładuje, praktycznie jest bezużyteczny. Jedyne, co może robić, to taranować, albo po prostu zbierać pociski, no. Albo to, albo to. Nie wiem, kto kończy. Leopard kończy naszego gracza w obiekcie 268. Teraz Foch przodem. Celujemy w tą belkę. Bardzo mocny i duży, czuły punkt tego pojazdu. Weak spot, tak zwany. Leopard chciałby nas przymierzyć, ale na szczęście nas nie przebija. I teraz praktycznie jesteśmy w rozsypce. Jest presja kapa. Jest wynik 10-5. Bardzo kiepsko sobie radzi drużyna, bo nasz naprawdę gracz, bohater, który gra, jest w świetnej formie, super ma bitewkę, ale jak widzimy, sytuacja nie jest dobra. Jak widzimy na minimapie, teraz zjeżdżają z kapa, ale objeżdżają nasze pojazdy. Na Arta jakimś cudem jeszcze żyje. Godzilla już na oparach, Leopard tym bardziej. Już nawet Leopard nie żyje. No niestety, to chyba będzie przegrana bitewka. Jest 11-7. Bohaterka czeka na Leoparda. Ja bym walił blinda, szczerze. No właśnie, walnąłbym blinda. Teraz daje gąskę i daje dwa strzały. Nie zdążył trzeciego. Teraz bohater ładuje, bo bez sensu teraz z jednym pociskiem grać, no to w ogóle się nie opłaca. Znaczy, wiecie, zawsze to jest, no właśnie, Manticora może nas teraz w tyłek walnąć. Szybko naprawiamy gąsienicę i zbiornik i uciekamy. Manticora chyba jeszcze może nam oddać jeden strzał, ale nie zdążyła. Ładuje. Lecimy teraz. Wracamy chyba na kapa, bo tam przy kapie trzeba nam zrobić plecy. Zostaliśmy sami z V-ką 7201K. No i na razie, no, na pewno to przegramy, no bo halo, praktycznie będziemy, nie wiem, 7, 6. No, teraz V-ka kończy kolejnego, no chyba będzie 6 na jednego, bo ta V-ka chyba zginie. Jest na oparach ostrych.
Tak, zostaliśmy sami na... No, teraz już czterech, bo skończyliśmy dwa pojazdy. No, jak widzicie, bardzo zabójczy jest ten magazynek. I ogólnie wszyscy rywale prawie, oprócz oczywiście Arty, byli widoczni. Jak na razie, no, mamy ten luz, że wiemy, gdzie są rywale. Jak na razie. Jedziemy, patrzymy. I wyjeżdża nasz Leopard. Zostało mu 2 HP. No niestety, nie polosowało nam. Mogliśmy skończyć go jednym strzałem, a tak straciliśmy dwa pociski. Mamy tylko 8 pocisków, które chyba raczej wystarczą. Bohater nie wozi żadnych haków, więc na Artę może nie starczyć jeden pocisk. A teraz Centurion z fullem wyjeżdża na nas i nie wiem, co on robi w sumie, ale Manticora jeszcze z tyłu. Manticora się boi, że dostanie, bo jest na hita. I teraz został ostatni strzał. Strzelił bohater i on zepsutym jeszcze zepsutym silnikiem musi uciekać, naprawdę nie dobrze to wygląda. Manticora wyjeżdża na nas. I chciała nas objechać, ale nie zdoła, bo tam jest woda i chyba się utopi. Jednak kończymy ją. I został nam Centurion AX i Arta, no. Centurion nie skończy nas, ponieważ wygrywamy tą bitewkę. Praktycznie, znaczy nie wiadomo, czy wygramy tą bitewkę, ponieważ wygrywamy starcie z Centurionem, ale teraz gdzie jest Arta? Nie wiem, czy z uszkodzonym silnikiem szybko dojedziemy do bazy, jeśli będzie kapowała. Na pewno zdążymy do bazy, tylko pytanie właśnie, gdzie ona jest. Gdzie ona jest, ta Arta? To jest właśnie problem, nie wiadomo, gdzie ona jest. Wątpię, żeby... No na pewno gdzieś jedzie, no bo ja na jej miejscu nie stałbym w miejscu. Ale nie wiem, czy jest przy bazie, no. Jest taka możliwość, że stoi przy bazie, ale szczerze w to wątpię. Czemu? Nie wiem czemu... O, właśnie, zrobił to, kiedy chciałem to powiedzieć. No już naprawił prawą gąsienicę, naprawił i silnik i teraz idzie prawie 40 na godzinę. Ciśnie mocno na bazę swoją. W nadziei, że tam gdzieś jest Arta. No i nie wiem, czy jest Arta, na razie nigdzie jej nie ma. Nie widzimy jej nigdzie. Halo Arta, gdzie jesteś? No, tu jej chyba nie ma. Najwyraźniej nie ma tu Arty. A mamy jeszcze spokojnie dużo czasu, więc żadnej dramaturgii nie ma. Ale jedziemy, jedziemy sobie.
W ogóle, jeśli chcielibyście wiedzieć, to kupiłem sobie nowy mikrofon HyperX SoloCast. Bardzo polecam. To nie jest żadna reklama, ani lokowanie produktu, spokojnie. Tylko od razu mówię, że to jest świetny mikrofon, fajnie się go obsługuje i bardzo prosty w obsłudze jest. Kupiłem sobie do tego jeszcze takie od Trusta jakby takie ramię do mikrofonu, więc bardzo fajnie, wszystko kompatybilne ze sobą. Teraz nasz M. Simpson 54, no fioletowy gracz szuka arty. Na liczniku mamy 8216. No jak pewnie już się domyślacie, niestety nie przekroczy bariery 10 tysięcy. No i niestety to jest straszna wiadomość. Jak pokazuje XVM, jest widoczne, że jest w tej chwili 14 na 4, 4, wiadomo, że jest 14 i 14 pokonanych, ale ponoć Arta ma fulla. I nie wiem, czy ma fulla, może się utopi nawet, żeby się nie zdobyli tych uszkodzeń, ale ja bym na jej miejscu raczej się nie topił, bo jest 1 na 1, wszystko jest możliwe. Bohater wyjeżdża, rozgląda się w lewo i na prawo. Po lewej nie ma arty, czyli arta może być teraz, pewnie jest przy bazie. Czemu on wtedy nie pojechał na bazę przeciwnika? Coraz mniej czasu. 3 minuty 45 sekund. Jedziemy, jedziemy, jedziemy. Po lewej często arty się topią, więc możliwe, że tutaj się by utopiła, ale najwyraźniej nie ma na razie takich planów. Chyba siedzi na bazie i po prostu czeka na nas. No, wątpię, żeby na jeden strzał arta nas z przebiciem pokonała, no. No wiecie, to wszystko jest możliwe, ale żeby nas jeszcze przebiła arta, która ma, no, malutko penetracji. Patrz, nie ma arty, która ma jakąś świetną penetrację, wiadomo. Ale naprawdę tu nigdzie nie ma arty. To jest problem. Bawimy się z nią w kotka i myszkę. I teraz bohater robi dziwną rzecz, bo ja na jego miejscu, nie wiem, nie kapowałbym. Chociaż w sumie może kapować. Ale jakby chciał przejechać, to bym na pewno ominął bazę, bo teraz Arta może walić blindy. Tylko on chyba właśnie na to liczy, żeby Arta walnęła blinda albo przyjechała. Więc bardzo dobrze myśli nasz gracz, tutaj bohater. Bo no jak Arta walnie blinda, to mniej więcej będziemy wiedzieć, gdzie jest. Najgorzej jak Arta stoi na awku. I to jest właśnie To będzie trochę smutne. Ale na razie Arta chyba jest gdzieś daleko, bo nawet nie wali blindów. I pojawia się Arta! Jest tuż przed nami! Czy walnie w nas? Czy w nas walnie? My jeszcze nie skończyliśmy na jeden strzał i nawet Arta w nas nie oddała strzału, kiedy my ją kończymy. I kończymy z wynikiem 8676 plus jakieś tam blindy, co nie? A dokładnie, uwaga, już mówię, jaki był wynik. Wynik tej bitwy, już mówię, bo to mi nie działa coś. Już sprawdzam. Ogólnie 9 fragów, prawie 10, szkoda. Ale wpadł Kołobanow, więc fajnie. MK wiadomo wpadła. I ogólnie zdobyliśmy 9106 uszkodzeń, więc bardzo fajnie. Do tego zarobiliśmy 140 847 oraz 11 970, jeśli chodzi o doświadczenie. No wiadomo, Kołobanow, dużo medalów. Mogę zawsze dać tutaj screena. Ogólnie jeśli chodzi o zarobki, to chyba wam nie powiem, ponieważ nie chce mi się coś załadować.